A ty mówiłeś mi, że nie ma
Zejdźmy z ulicy. Szczęść Boże, masie pod wieczór, pod Pałacem Stalina i Dworcem Centralnym trwa akcja, która ma z jednej strony znamiona szczerego odruchu rozpaczy, desperacji, bo przecież wszyscy jesteśmy przedsiębiorcami, w tym sensie, że każdy jakoś musi przejawiać przedsiębiorczość, żeby wiązać koniec z końcem. Z drugiej strony to była, dalej jest prowokacja policyjna. Przecież to policja wygenerowała, wyeskalowała to wydarzenie do takich rozmiarów. W punkcie wyjścia nie miało ono tej skali, jakiej nabrało w ciągu ostatnich 4 godzin. No pytanie, co dalej, pytanie, co następne. Władza tresuje obywateli, a jednocześnie trenuje policję i służby. Bóg wie do jakich celów. Oby nic gorszego się nie wydarzyło, ale rozłam w narodzie i stan katastrofy społeczno-gospodarczej, wynikającej bynajmniej nie z mniemanej pandemii ataku wrażego koronawirusa, tylko wynikający z czynów i zaniechań ze strony władzy, decyzji administracyjnych, policyjnych. Ten rozłam i ta katastrofa jeszcze pokażą swoje konsekwencje. I to jest, chociaż dzisiejszy dzień obfitował w wydarzenia śmieszne, groteskowe zachowania policjantów, ale w gruncie rzeczy to jest wszystko tragiczne. To jest smutny moment. Zwróćmy uwagę na to, że autorytet służby policyjnej jakoś tam mimo wszystko odbudowywany przez ostatnich 30 lat post PRL-u, ten autorytecik policji został lekką ręką przez aktualny rząd, aktualne władze, został wpuszczony w kanał, wyrzucony do kubła. I nad tym ubolewam, bo ci młodzi w większości ludzie z zasłoniętymi twarzami, w mundurach policyjnych, część anonimowych funkcjonariuszy, bo odpięli sobie pewnie na polecenie przełożonych te paski z nazwiskami. No większość z nich nie po to wstępowała do tej zaszczytnej służby, prawda?
Panie Grzegorzu, co dalej? Co dalej z Polską?
Dalej Dalej już stan wojenny pełną gębą, prawda? Dalej już ci tak przetresowani obywatele niestety w znacznej liczbie przyjmą sami kolejne zarządzenia, kolejne restrykcje, będą kibicowali nawet represjom, ponieważ w taką koronapanikę, taką pandemię, psychozę zostali wprawieni. Więc część będzie kiwać głową, z lękiem przyklaskiwać posunięciom władzy. No a część zostanie przykładnie spacyfikowana. Jaki jest horyzont tych wydarzeń? Mówią ci, którzy stoją na narodu czele. Mówi władza głosem ministra, super spec oberministra Szumowskiego, mówi szczepionka, tylko szczepionka, to jedyne wyjście z kwarantanny dla całego narodu. Pan Szumowski tego oczywiście nie wymyślił, on ma swoje autorytety. Bill Gates jest jego autorytetem, on o tym mówił publicznie, powoływał się na tego międzynarodowego aferzystę o zbrodniczych inklinacjach, bo jak inaczej nazwać publicznie deklarowaną fascynację Billa Gatesa perspektywą depopulacji, globalnej depopulacji. On przecież o tym mówił otwartym tekstem. To nie jest żadna teoria spiskowa, to nie jest wyssane z palca. To jest facet, który ma taki problem, że rano się budzi i martwi się, że ludzi jest za dużo na planecie. No i ponieważ jest grubym, dużym człowiekiem interesu, więc też znajduje swoich fanów. Tak, słucham?
Witam, dzień dobry, panie pośle. Chciałem przeprosić za te słowa, Ja proponuję zobaczyć, czy zgodnie z przepisami jest legalna skrzynka prezesa Jarosława Kaczyńskiego i spełnia standardy wszystkie dotyczące.
Dzień dobry. Nie ma za co, nie ma za co. Rozumiem, proszę sprawdzić.
Ale nie, no delegacja musi iść.
Panie Grzegorzu, czy Konfederacja dalej będzie się włączać w protesty przedsiębiorców?
No, więc, szanowni państwo, to te protesty, chwała Bogu, potwierdzają tezy programowe Konfederacji. Przecież Konfederacja szła do wyborów i szła do Sejmu, wcześniej Parlamentu Europejskiego, właśnie na to zwracając uwagę, że przedsiębiorczość jest solą ziemi, ze szczególnym uwzględnieniem polskiej ziemi, że przedsiębiorczość to jest koło zamachowe w ogóle żywotności narodu i egzystencji państwa. I jeżeli ktoś szalony albo niegodziwy, wariat albo zbrodniarz zamyka naród pod kloszem, bierze naród za twarz, uruchamia kampanię propagandową, której celem jest sianie paniki i atomizacja społeczeństwa i przy tym wszystkim jeszcze zamyka gospodarkę, zamyka komunikację, zamyka życie publiczne, no to to się nie może dobrze skończyć. To się musi skończyć i właśnie już przybiera rozmiary katastrofy społeczno-gospodarczej. No, szanowni państwo, zastanówmy się, czy my znamy takich ludzi, czy mamy w rodzinie takich ludzi, którzy mogą pozwolić sobie na to, żeby nie wstać rano i nie pójść do jakiejś roboty, a jak jej nie mają, to żeby się nerwowo za robotą nie rozglądać? No nie. Więc jeżeli się cały naród wyłączy, jeżeli się całemu narodowi powie, że ma siedzieć w kwarantannie i czekać na zasiłki, czekać na jakieś rekompensaty, które władza hojną ręką, jak zwykle z nie swojej kieszeni, rozdaje i obiecuje. Inna rzecz, do kogo tam dotrą ostatecznie te jakieś subwencje, no to to jest proszenie się o katastrofę. I kiedy widzę premiera rządu Rzeczypospolitej Polskiej, który z uśmiechem mówi, że i jako dobrą nowinę ogłasza, że rząd nie zawaha się zwiększać długu publicznego, to to jest albo statek szaleńców, albo to jest ekipa zbrodniarzy.
Czy czeka nas ustrój totalitarny? Czy dzisiaj może jest początek?
Już nie czeka, już nie czeka, <laughs> już tutaj się zainstalował, już się ukonstytuował. Zwróćcie Państwo uwagę na to, że ta władza dokonała sztuki, której nie dokonała i nawet nie próbowała dokonać żadna wcześniej władza zaborcza, okupacyjna, kolaborancka, żadnej z tych władz, ani Moskalom, ani Prusakom, Austriakom, ani Sowietom, ani hitlerowcom, ani PRL-owskim sowieciarzom, nawet do głowy nie przychodziło, żeby ludziom powiedzieć, że mają nie chodzić do kościoła, że mają się nie spotykać po domach, nawet w rodzinach, że mają nie chodzić do roboty. No więc jeżeli realizowany jest ten nieprzytomny scenariusz, a realizują go ludzie, których ja jednak o szaleństwo nie posądzam, no to jaka jest w tym racjonalność? No racjonalność jest właśnie taka, że naród ma być tresowany, a służby policyjne, wojskowe mają być trenowane do następnego etapu. I ten następny etap, no to musi być jakiś wyższy poziom zamordyzmu. Widzimy, że to jest zamordyzm na wyższym poziomie, bo to jest zamordyzm elektroniczny, prawda? To jest elektroniczny pastuch, elektroniczna obroża zakładana Polakom. To są te ustawy procedowane pod pretekstem walki z koronawirusem. To są te aplikacje na razie proponowane narodowi, a obowiązkowe tylko i aż dla tych, którzy zostaną nominowani na nosicieli koronawirusa, ale to jest dopiero początek. W ostatnich Dniach, w minionym tygodniu była puszczona przez Sejm, który notabene jest kompletną fasadą, dekoracją, jest wydmuszką, prawda? Tam to jest napisane, że to jest w różnych tam aktach prawnych z konstytucją na czele, że to jest władza ustawodawcza, ale państwo oczywiście już w te bajki nie wierzycie i rozumiecie, że Sejm w ogóle nie ma niczego do powiedzenia <laughs> w tych sprawach, tylko jedzie podajnik, pas transmisyjny i większość parlamentarna głosuje. Myślę, że w większości, nawet i tej większości, dalece nie wszyscy czytają te ustawy, które przechodzą. I otóż przeszła taka ustawa o drogach, o tym, że wspaniała innowacja wchodzi w życie, że transport drogowy będzie mógł uiszczać płatności za korzystanie z dróg szybkich, korzystając z właśnie pewnych rozwiązań elektronicznych, nowoczesnych. No i na razie to jest obowiązkowe tylko dla kierowców tirów, ale kiedy jeden z posłów koła Konfederacja, pan poseł Dobromir Sośnierz, zadzwonił, przepracowując tę ustawę, bo odrabia lekcje solidnie, zadzwonił do ministerstwa, to się dowiedział tam od pewnej pani, że na razie to jest dla tirów, ale docelowo to jest dla wszystkich kierowców. To mam na myśli, mówiąc o elektronicznej obroży, o elektronicznym pastuchu. Uwaga, ja nie jestem przeciwko postępowi, ja nie jestem przeciwko wynalazkom różnym wspaniałym, ja tylko jestem przeciwko przymusowi w tych sprawach. Jestem przeciwko przymusowi. Panowie, bezpiecznej służby wam życzymy, ale też stwierdzamy, że nie po to chyba, sami wiecie najlepiej, nie po to do tej zaszczytnej służby wstępowaliście, prawda? Żeby robić takie rzeczy jak dzisiaj i cóż, robić pośmiewisko z tej służby, której nazwę dumnie na piersiach nosicie. Wielka szkoda.
Wielka szkoda.
Czekaj, my rowery mamy po drugiej stronie. Wiem, ale rowery mamy po drugiej stronie.
Coś kombinują.
Możecie być dumni z siebie, tak sprzedajecie Polskę. Młode chłopaki. Ty!
Może, mógłby też. Parę osób zawinęli, ale wiesz co, nie wiem, czy wiedzą, bo tam ale dostałem informację od kolesia takiego, który mają mundury, nawet gdzieś było studentów, ale nie przyszli, więc nie wiem, czy oni tutaj są. Na pewno wiedzą w jakiś sposób, bo to większość ludzi wie. Natomiast no nie ma ich tutaj. Chociaż może być tak, bo wczoraj nie było, ale może to będzie się rozrastało. Tak, no to nie wiem.
A, nie mają, nawet z tym bratem gadałem, nie mają kontaktu jest właśnie. Nie mają kontaktu. Macie już?
Już tego nie puszczę, tego młodego człowieka. O matko święta.
Chodź, babcia, idziemy.
A tam mogę rzucić? Nie mogę rzucić? A to mogę połknąć, no? Zaśmiecę swoją Polskę przy panu, okej? A tutaj